Dzień dobry Państwu, witam, ojej, już. Witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą 79. sesję Rady Miejskiej w Łęczycy.
Za dużo.
To gdzieś za blisko.
Nie, może tędy może pójść.
To za głośno chyba.
No teraz już.
Za głośno, żebyśmy
Kto to jest ta blondyna, kto to jest?
Przechodzimy do pierwszego punktu dzisiejszego
Pani mecenas. Pani mecenas.
Pani jeszcze dwa słówka
porządku.
Ale nowa jakaś, tak?
Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, ja chciałem Państwa poinformować i przedstawić, że na dzisiejszej sesji obsługę prawną zabezpiecza nam pani mecenas Anna Czerwińska, która zastępuje panią Edytę Gorącą.
Nie, była kiedyś.
No i tak będzie przez jakiś czas jeszcze na sesjach naszych miejskich. Witamy serdecznie panią Anią, cieszymy się. Pani Ania już
Pani właśnie nie pierwszy raz.
Byłam, tak, pamiętamy.
współpracowała z nami. Bardzo mi miło, że znowu się możemy się spotkać. Serdecznie witam.
Dziękuję uprzejmie. Mnie również miło wrócić w tak miłe miejsce, także
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
owocnych obrad.
No, ale wywyższa się jednak.
Zanim przejdziemy do punktu drugiego, sprawdzimy obecność na dzisiejszej sesji. Proszę radnych o naciśnięcie pola kworum. O, dzisiaj dobrze widać.
Ściana się do pomalowania.
Poszło?
Co?
Jesteś, czy cię nie ma?
Przecież wcisło.
No ale się nie odhaczyło.
A, potwierdzone.
Jest, że wcisło.
A mocniej chyba.
O, teraz. Dziękuję bardzo. W dzisiejszej sesji bierze udział 14 radnych. Obecny jest pan Karol Żyliński. Życzymy mu dużo zdrowia. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad dzisiejszej sesji. Czy ktoś ma coś do wniesienia do dzisiejszego porządku?
Nie.
Nie ma. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu trzeciego. Sprawozdanie z działalności burmistrza w okresie międzysesyjnym. Oczywiście Państwo otrzymaliśmy pisemne sprawozdanie z działalności burmistrza. Czy ktoś z Państwa ma pytania odnośnie tego? Proszę, Radna Wodzyńska.
Panie burmistrzu, chciałabym się dowiedzieć, 30 marca było spotkanie samorządowców łódzkiego, mazowieckiego i wielkopolskiego. Co było można wiedzieć na temat?
30 marca, tak?
Tak, spotkanie samorządowców.
Tak, to było spotkanie samorządowców, które organizowane było przez Łódzką Specjalną Strefę Ekonomiczną. Było spotkanie, na którym były przekazane informacje dotyczące sposobu lokowania nowych przedsiębiorców, warunków, jakie możemy stwarzać zarówno samorządowcy, jak i państwo, jakie stwarza. Ja to Państwu to już kiedyś mówiłem, że Bo często pyta o to pan radny Koperkiewicz, dlaczego my nie rozbudowujemy naszej strefy. Według przepisów obowiązujących już od jakiegoś czasu cały kraj jest jedną strefą ekonomiczną, także lokalizacja i inwestycja może odbyć się w każdym dowolnym miejscu, które tylko przedsiębiorca zechce wykorzystać. System wspierania przedsiębiorców, czyli głównie mówimy tutaj o ulgach w podatku dochodowym, to jest zadanie Zarządu Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, pomagają z dokumentami, dofinansowanie, a inaczej refinansowanie wynosi do 40%, ale powtarzam, to już są zadania, którym zajmują się bezpośredni przedsiębiorcy i strefa ekonomiczna. No, jest to nowum, że możemy inwestować w każdym dowolnym miejscu i uzyskujemy pełne prawa do ulg przewidzianych z łódzkimi specjalnymi strefami ekonomicznymi, nie tak jak kiedyś, że tylko przedsiębiorstwa czy firmy, które lokalizowały swoją działalność w ściśle określonym terenie.
No zimno dzieciom było. Nie jakie zimne.
Oczywiście nadal obowiązuje ograniczenie, jeżeli chodzi o profil firmy, czyli co produkuje. Oczywiście produkcja papierosów, alkoholu, wszystko to jest nadal wyłączone z możliwości działania w specjalnych strefach ekonomicznych.
Dziękuję bardzo. Radna Jelińska, proszę.
Panie burmistrzu, 28 marca było spotkanie z mieszkańcami TBS-u. Może nam pan coś bliżej powiedzieć?
No tak, spotkaliśmy się z mieszkańcami bloku przy ulicy Marii Konopnickiej, numer, uciekł mi, to jest ten blok na dole.
Przy garażach, tak?
4D, tak?
Przy garażach.
Przy garażach. Kwestia wysokości czynszu, które mają ponosić, kwestia wydatków bieżących. No oczywiście to, co nurtuje każdego. Kwestia podwyżek, bo takowe miały miejsce, jeżeli chodzi o TBS, one spowodowane były niestety tym kredyty, które były zaangażowane w realizację tych inwestycji, uległy podwyższeniu, jeżeli chodzi o oprocentowanie. Miało to wpływ oczywiście też na wysokość samego czynszu, kwestia wydatków bieżących. No, spotkanie trwało bardzo długo, prawie ponad 2 godziny. Wszystkie tak naprawdę takie bolączki codzienne funkcjonowania w ramach mieszkańca TBS. Remonty też planowane. To mieszkanie było na życzenie, odbyło się tylko z przedstawicielami samorządu, czyli byłem obecny ja i pan Wojciech Czapień.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś ma jeszcze pytania w tym punkcie?
Spotkanie było zainicjowane przez tych mieszkańców.
Tak, spotkanie było na prośbę mieszkańców tego bloku.
Dziękuję. Jeżeli nie ma pytań, przechodzimy do punktu czwartego.
Przedstawienie sprawozdania z realizacji programu współpracy miasta Łęczyca z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, o których mowa w artykule 3 ust. 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. To było omawiane na wspólnym posiedzeniu komisji i przedstawiała nam pani kierownik Lewandowska. Jeżeli macie Państwo pytania do tego sprawozdania, oczywiście dostaliście w formie pisemnej. Jeżeli ktoś ma pytania, korzystajmy z obecności pani kierownik. Jeżeli nie ma, to przechodzimy do <clears throat> punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. To również było omawiane na wspólnym posiedzeniu Komisji Planowania i Budżetu, Komisji Gospodarki i Mienia, Komisji Sportu i opiniowane przez Komisję Gospodarki i Mienia. Pani Przewodnicząca, jaka była opinia? Ale to nie Ciebie pytam. Pozytywna, dziękuję bardzo.
Widziałeś? Jak błysnął?
No. Jeżeli są jakieś pytania odnośnie tego punktu? Dziękuję. Jeżeli nie ma, przechodzimy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Łęczycy z dnia 25 kwietnia 2023 roku w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. Na podstawie ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, ustawy z dnia 21 marca 1985 roku o drogach publicznych oraz po zasięgnięciu opinii Zarządu Powiatu Łęczyckiego Rada Miejska w Łęczycy uchwala co następuje. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Poproszę o wyniki. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt szósty dzisiejszego porządku to podjęcie uchwały w sprawie zamiany działek stanowiących własność miasta Łęczyca na działki będące w użytkowaniu wieczystym Spółdzielni Mieszkaniowej Łęczycanka. Ten projekt również został omawiany na wspólnym posiedzeniu komisji i opiniowany przez Komisję Gospodarki i Mienia. Pani Przewodnicząca, jaka opinia? Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma pytania w tym punkcie? Jeżeli nie ma, przechodzimy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Łęczycy z dnia 25 kwietnia 2023 roku w sprawie zamiany działek stanowiących własność miasta Łęczyca na działki będące w użytkowaniu wieczystym Spółdzielni Mieszkaniowej Łęczycanka. Na podstawie ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz ustawy z dnia 21 sierpnia 1997 roku o gospodarce nieruchomościami Rada Miejska w Łęczycy uchwala co następuje. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
Dziękuję bardzo. Poproszę o wyniki. Uchwała również została podjęta jednogłośnie.
Nie, jest kompletna.
Punkt siódmy dzisiejszego porządku to jest podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż lokalu użytkowego usytuowanego w budynku wielolokalowym położonym w Łęczycy. Projekt uchwały również został omawiany na wspólnym posiedzeniu dzisiaj i opiniowany przez Komisję Gospodarki i Mienia. Pani Przewodnicząca, jaka opinia? Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma pytania? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Łęczycy z dnia 25 kwietnia 2023 roku w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż lokalu użytkowego usytuowanego w budynku wielolokalowym położonym w Łęczycy. Na podstawie ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz ustawy z dnia 21 sierpnia 1997 roku o gospodarce nieruchomościami Rada Miejska w Łęczycy uchwala co następuje. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję bardzo. Poproszę o wyniki. Uchwała również została przyjęta jednogłośnie. Kolejny punkt. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie miasta Łęczyca na 2023 rok. Umowy zwanym projektem numer 1. Dzisiaj było omawiane na wspólnym posiedzeniu. Panie Przewodniczący, jaka opinia? Komisja Planowania i Budżetu.
Pozytywnie.
Dziękuję. Czy ktoś ma pytania odnośnie tego punktu?
Ja powiedzieć.
Jeżeli nie ma, to przechodzimy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Łęczycy z dnia 25 kwietnia 2023 roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie miasta Łęczyca na 2023 rok. Na podstawie ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 o finansach publicznych Rada Miejska w Łęczycy uchwala co następuje. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję, poproszę o wyniki. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie miasta Łęczyca na 2023 rok. Projekt numer 2. Jak wcześniejsze projekty uchwał dziś był omawiany na wspólnym posiedzeniu dzisiaj, opiniowany przez Komisję Planowania i Budżetu. Panie Przewodniczący, jaka opinia?
Pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma pytania odnośnie tego projektu?
Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Łęczycy z dnia 25 kwietnia 2023 roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie miasta Łęczyca na 2023 rok. Na podstawie ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 o finansach publicznych Rada Miejska w Łęczycy uchwala co następuje. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
Tak, to już zamknąłem.
Poproszę o wyniki. Uchwała również została podjęta jednogłośnie. I ostatnie głosowanie na dzisiaj to podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w uchwale nr 74/451/2022 z dnia 20 grudnia 2022 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Łęczyca na lata 2023-2026.
Pięknie. Pawełek, mogę się dzień wcześniej na przykład, żeby was połączyć. Ja go tutaj podeślę. W maju.
Również ten projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu komisji i opiniowany przez Komisję Planowania i Budżetu. Panie Przewodniczący, jaka opinia?
Pozytywna.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania odnośnie tego punktu, tego projektu?
A Jezus.
Jeżeli nie ma, przechodzimy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Łęczycy z dnia 25 kwietnia 2023 roku w sprawie wprowadzenia zmian w uchwale nr 74/451/2022 z dnia 20 grudnia 2020 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Łęczyca na lata 2023-2026. Na podstawie ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 o finansach publicznych Rada Miejska w Łęczycy uchwala co następuje. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Poproszę o wyniki. Uchwała również została przyjęta jednogłośnie. Także skończyliśmy blok głosowań. Punkt 11. Wolne wnioski, informacje, sprawy różne. Proszę radna Szkop.
Ja mam pytanie. Dziękuję. Ja mam pytanie, panie burmistrzu, czy odbył się już drugi przetarg na wykonanie inwestycji Pierścień Księżnej Salomei? I czy się zgłosił ktoś na wykonanie tego zadania? Jeśli nie, to dlaczego? Jakie tam warunki są, że nikt nie chce?
Pani Agato, ja powiem Pani więcej, odbył się trzeci, nie drugi. Żaden z przetargów nie wyłonił wykonawcy. Wystąpiliśmy do Banku Gospodarstwa Krajowego, bo mamy taką prawną możliwość, o zmianę zakresu inwestycji poprzez przywrócenie terminu. Czekamy na decyzję Banku Gospodarstwa Krajowego. Jeżeli taką decyzję otrzymamy, ogłaszamy następny przetarg. Powiem Państwu, że no jest to też Dla mnie jest to rzecz w pewnym sensie zrozumiała, dlatego że specyfika tej inwestycji, a szczególnie relacje na płaszczyźnie konserwator zabytków i wykonawca spowoduje, że wykonawcy są dość ostrożni w podejmowaniu tego typu zadań. Natomiast powiem Państwu, że w momencie, kiedy upłynął trzeci termin, zgłosił nam się wykonawca. Czyli w tej chwili mamy tak, że mamy zainteresowanego potencjalnego wykonawcę, ale nie możemy ogłosić przetargu do momentu, dopóki Bank Gospodarstwa Krajowego nie przywróci nam terminu realizacji tej inwestycji.
A jak nie będzie w ogóle wykonana inwestycja, to co z dotacją? Bo mamy dotację na to.
To nawet to nie jest, no wtedy dotacja zostaje w Banku Gospodarstwa Krajowego.
Ale to znaczy jakie tam są warunki, że obarcza się inwestor, wykonawca konserwatora zabytków?
Konserwator.
O co tam chodzi?
Pani Agato, gdybym chociaż z jednym rozmawiał, to bym pani mógł powiedzieć, o co chodzi konkretnie. Odbyły się trzy konkretnie przetargi, do których nikt nie przystąpił absolutnie.
Bo konserwator łapę trzyma chyba,
To się zdarza.
Ale dlaczego
nie?
Panie Zenku, ja bym był ostrożny z takimi ocenami.
konserwator?
Natomiast jest problem, że nie przystąpił.
Konserwator jakie warunki
Ja nie wiem, bo gdybym chociaż miał no, możliwość porozmawiania z jakimkolwiek z wykonawców, myślę, że to jest tak. Raz, że to był początek roku, drugi raz, że sytuacja gospodarcza jest arcytrudna i opowieści tego typu, czemu jest tak fajnie, skoro jest tak źle, widać doskonale, proszę Państwa, po zaangażowaniu potencjalnych wykonawców. Trzy przetargi. Trzy przetargi się odbyły, do których niestety nie przystąpił nikt. No ja mam nadzieję, że Bank Gospodarstwa Krajowego przywróci nam ten termin, czyli będziemy mogli jeszcze realizować tą inwestycję, dlatego że termin wykonania jest do końca 2025 roku. Myślę, że dalibyśmy radę, zdążylibyśmy, ale też się liczę z tym, że decyzja będzie nie do końca merytoryczna, bardziej polityczna i będzie, że nie przywrócą terminu i koniec. Dlatego, że mówi się o coraz większych oszczędnościach w Krajowym Planie Odbudowy, istniejącym, nieistniejącym Krajowym Planie Odbudowy. No wcale bym się też nie zdziwił i Państwa też przestrzegam przed jakimś hura optymizmem. Złożyliśmy już prawie 2 tygodnie temu wniosek o zmianę, przywrócenie terminu przetargu. Mamy potencjalnego zainteresowanego, oczywiście to może być nie tylko jeden, może być się ich znaleźć jeszcze kilku. Natomiast bez tak zwanej pozwolenia na ponowne ogłoszenie przetargu nie możemy wykonać żadnego ruchu. Wielka strata oczywiście, gdyby nam nie przywrócono tego.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś? Radny Baranowski, proszę.
Panie burmistrzu, został ogłoszony przetarg na fotowoltaikę. Czy coś się dzieje?
A tu mamy sytuację zgoła odwrotną. Przesuwamy co trochę termin rozstrzygnięcia. W tej chwili termin będzie 27 maja, dlatego że z kolei jest olbrzymie zainteresowanie. To jest modny temat i firm, które zajmują się realizacją tego typu inwestycji, jest mnóstwo. I to też wynika z tego, że jest olbrzymie zainteresowanie. Ja przypominam Państwu, że mówimy o instalacji fotowoltaicznej na trzech przedszkolach, trzech szkołach, na budynku Urzędu Miejskiego w Łęczycy i Środowiskowego Domu Samopomocy. Z zainteresowań, z zapytań, które się pojawiają, widać, że jest to olbrzymie, olbrzymie zainteresowanie po stronie wykonawców.
Modne.
Modne, tak, ale przede wszystkim tu ekonomia zwycięża. Jest to olbrzymia kwota, która jest przeznaczona na realizację prawie 4
Ja na balkonie
Jeszcze o tą windę, czy kiedy się zaczną prace?
miliony. Jest kwotą naprawdę atrakcyjną dla potencjalnego wykonawców. My z niecierpliwością czekamy na zrealizowanie tego zadania, dlatego że to natychmiast spowoduje nam obniżenie podatku za prąd, podatku, przepraszam, opłat za prąd, a ponosimy je już w milionach. I tutaj każde rozwiązanie nas zadowala. 27 maja, koniec, termin realizacji, jaki zamieściliśmy w specyfikacji przetargu, jest koniec tego roku.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś ma jeszcze pytanie?
Ja mam jedno pytanko.
Proszę Pani Przewodnicząca.
Panie Burmistrzu, kiedy ruszą prace z windą w Urzędzie Miasta?
Wszystko zależy też od potencjalnych dofinansujących. Są środki na tego typu działania, wnioski zostały złożone, decyzja jest nie po naszej stronie. My mamy projekt, my mamy dokumentację, został złożony wniosek o dofinansowanie, czekamy na decyzję.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś ma jeszcze pytania?
Jeszcze chciałam o ten budżet obywatelski zapytać. To na ten rok przeznaczone jest 180 tysięcy.
Znaczy, Pani Agato, na przyszły rok. W tym roku rozpoczynamy, procedura już ruszyła tak naprawdę.
Na przyszły.
Państwo pamiętacie, maj to jest na kwestie informacyjne, mamy czas potem na zgłaszanie projektów, głosowanie we wrześniu i tak dalej, i tak dalej.
Kolej.
Natomiast kwota 180 tysięcy, no my też reagujemy w sposób oczywisty na potrzeby, na inflację i na potrzeby inwestycyjne. Kwota 180 tysięcy na przyszłoroczny budżet obywatelski. Głównie spowodowana jest wzrostem, olbrzymim wzrostem cen towarów, usług. No, rozumiemy tą sytuację.
Ale 80 to
Czekamy na ciekawe pomysły ze strony mieszkańców, organizacji, stowarzyszeń. Zobaczymy, co się wydarzy.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś ma jeszcze pytania? Jeżeli nie mam, to zamykam 79.
Dziękuję bardzo.
Sesję Rady Miejskiej.